Siemanko, z tej strony Blanket, witam w filmie informacyjnym. Jak już pewnie wiecie, start nowej edycji odbędzie się już ten piątek o godzinie 18, a w tym filmie przedstawię zmiany oraz nowości, które wprowadziliśmy na serwer. Ale zanim to zrobię, jest konkursik do wygrania ranga legenda, a więc co trzeba zrobić? Zasubskrybować, dać lajka oraz w komentarzu napisać swój nick i z jaką gildią będziecie grali na serwerze, a my co 200 łapeczek będziemy losowali jedną rangę legenda. Tak jak wcześniej wspomniałem, start odbędzie się w piątek o godzinie 18, natomiast itemki na gildię będą w turach co 30 minut. Pierwsza tura zostanie podana o godzinie 19, druga o 19:30, natomiast ostatnia tura o godzinie 20 i wtedy też odpalimy możliwość zakładania gildii. Skrzyneczki będzie można otwierać z piątku na sobotę o godzinie 24. Kity będzie można odebrać o 12 w sobotę i w sobotę również odpalimy o godzinie 18 questy gildyjne. Co do limitów oraz setów, zostają bez zmian z poprzedniej edycji, czyli to są sety 4-3, miecze 4-1, natomiast limity jest to 1 koks, 12 refili i 2 perełki. Pierwszą nowością są to questy gildyjne i tak jak wcześniej wspomniałem, będą one odpalone w sobotę od godziny 18 i będą trwały 10 dni. Żeby dostać questy, gildia musi posiadać przynajmniej 9 członków, jeśli takiej liczby nie posiada, nie będą nadawane jej questy gildyjne. Ja tutaj Wam pokażę panel questów, wchodzimy w G-panel i mamy tutaj questy gildyjne. Pojawiają nam się trzy zakładki, wchodzimy w główkę i od razu widzimy szarą główkę. Oznacza to, że gracz nie był na serwerze od czasu nadania questów i dopiero po zalogowaniu zobaczymy, jakie questy dostanie. Następną zakładką są to najszybsze gildie, czyli jest tutaj 5 gildii, które jako pierwsze wykonają swoje questy. Przewidziane nagrody do tych gildii są dodatkowe monety do skarbca questowego oraz inne ciekawe nagrody. Ostatnią zakładką były monety i tam jeśli gildia wykona questy, będzie mogła kupić skrzynki, rangi oraz różne voucherki. No i ostatnią rzeczą, którą chciałbym powiedzieć przy questach, jest to, że jeśli gildia wykona wszystkie swoje questy, dostanie 200 punktów do tabelki eventowej. Kolejną nowością są dynie Halloween. Dynie Halloween będą polegać na tym, że jak będziemy zabijać przeciwnych graczy, jest szansa 25% na to, że taka dynia nam wypadnie.
Dynie zostaną odpalone od godziny 15 w niedzielę, a villager, u którego będzie można wymienić oto takie dynie, pojawi się w środę. Więc tak, do dyń dodaliśmy również amulety dyń, ale to pokażę Wam, jak będziemy jeszcze te amulety omawiać. Chciałbym wspomnieć również, że u Kononowicza dodaliśmy powiększenie dropu. O, tutaj stoi ten piękny duży pan. Dodaliśmy powiększenie dropu o 50%, czyli jak jest standardowo 25%, czyli podczas takiego eventu u Kononowicza będzie ten drop dyń wynosił 50%. Również chciałbym Wam pokazać komendę Halloween, w której napisane są wymagania, które zabity gracz musi posiadać, czyli jest to 5 godzin na serwerze, minimum 1200 ranku, no i szansa na wypadnięcie takiej głowy z jednego gracza jest co 2 godziny. Kolejną rzeczą, o której chciałbym Was poinformować, są to nowe waypointy na serwerze, które możemy znaleźć pod ukośnik waypointy. Po wpisaniu komendy pojawi nam się tutaj 8 znaczników i każdy znacznik będzie odpowiadał za inny waypoint. Obok pisze nam, czy taki oto waypoint jest włączony, czy wyłączony. No i mniej więcej znajdziemy tutaj pokazywanie własnej gildii, pokazywanie wolnego miejsca, z którymi gildiami mamy wojnę oraz pokazywanie pomocy. Ja tutaj przedstawię Wam, jak wygląda ukośnik GPP. Ukośnik GPP. Nad nami pojawia się komunikat, że potrzebujemy pomocy i taki oto komunikat będzie za nami chodził przez 30 sekund. Czyli nieważne, w jaką stronę pójdziemy, to ten komunikat będzie za nami pojawiał się przez 30 sekund. Więc tak, chciałbym Wam przypomnieć o amuletach, które mamy na serwerze. Takie fragmenty amuletu można zdobyć z graczy, których zabijemy. No i jeśli będziemy posiadać 10 takich fragmentów, podchodzimy tutaj do czarodzieja, klikamy wytwórz amulet i z 10 fragmentów tworzy nam się jakiś amulet. Są 4 amulety na serwerze, czyli amulet perły, amulet refila, amulet koksa oraz nowy amulet, który dodaliśmy już od tej edycji, jest to amulet dyni. O co chodzi w tych amuletach? Amulety można ulepszać u czarodzieja. Tutaj sobie wkładamy amulet. No i patrzymy, że z jedynki nam wskakuje na dwójeczkę.
Klikamy, żeby spróbować. No i udało nam się na tutaj dwójeczkę perły upgrade'ować. Z każdym tutaj kolejnym ulepszeniem koszt fragmentów będzie się zwiększał. Z dwójki na trójeczkę są 3 amulety, no i widzicie, że niestety nie siadło. O co w tym chodzi? No to tak, wchodzimy teraz w połącz amulet z przedmiotem. Tutaj sobie wkładamy swój mieczyk i tutaj amulet perły. Klikamy kliknij, żeby połączyć. No i połączyło nam miecz z amuletem. Jak widzicie, pisze nam na dole, że jest amulet perły. Co za tym idzie, jeśli zabijemy przeciwnego gracza, jest taka szansa, jaka tutaj nam pisze, czyli 2% na to, że 2% po zabiciu gracza jest możliwość wypadnięcia perły. Teraz tak, chciałbym przedstawić Wam event, który odbędzie się na tej edycji. Będzie to event budowniczy polegający na zbudowaniu drzewkarki w stylu Halloween, czyli na przykład dynie, soul sandy lub co Wam kojarzy się z Halloween. Drzewkarki będą oceniane oraz teren maksymalnie 10 kratek oddalony od drzewkarki. Teren, który zostanie wybudowany na platformie, nie będzie oceniany, tylko te 10 krateczek oraz drzewkarka. Co trzeba zrobić, żeby zapisać się na event? Więc tak, już mówię. Na TeamSpeaku będzie kanał, w którym zapiszemy się do eventu i gildie, które do godziny 16 we wtorek nie zdążą się zapisać, niestety nie będą oceniane. Tak samo gildie, które zbudują drzewkarkę, lecz niestety nie będą nawiązywane do Halloween. W takiej gildii automatycznie przypisujemy 0 punktów. Nagrody podamy na Discordzie, jakie będzie można uzyskać za ten event oraz punktację również podamy po ocenieniu wszystkich gildii. A i tak, chciałbym jeszcze wspomnieć o nowych bossach, które są trudniejsze do zabicia oraz mocniejsze w porównaniu do poprzednich edycji oraz dodaliśmy im nowe efekty. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej edycji? To jest to, że dalej mamy topkę eventową, która aktualizuje się co 30 minut i jest tam 16 gildii. Co do nagród za topkę eventową oraz inne eventy, to znajdziecie na naszym Discordzie. Jeszcze chciałbym wspomnieć, że nie ma kopaczy fosy na serwerze WaterMC, są tylko Sand Farmery oraz Boy Farmery, jak i również refila craftuje się z 4 sztabek złota. Tutaj widzimy pod ukośnik craftingi, jakie craftingi znajdują się na serwerze, czyli jest to Ender Chest, stoniarka, Boy Farmer, Sand Farmer oraz że refila craftuje u nas się na serwerze z 4 złota. No i jeszcze na koniec filmu chciałbym Was zaprosić wszystkich na beta testy, które odbędą się w czwartek o godzinie 18.
No i standardowo widzimy się w piąteczek na edycji o godzinie 18:00. Także siemka i powodzenia na edycji.